Macie wodę w kranie i dwa jaja, no to zajebiście. Jesteście już w połowie drogi do tego, żeby zrobić zajebiste naleśniki. To jest kolejny odcinek z serii Zajebiste Jedzenie i dzisiaj Wam pokażę przepis, który być może nie jest studencki, bo wymaga też na przykład kupienia mąki. Ja przez 5 lat studiów ani razu nie kupiłem mąki, więc to praktycznie będzie największe wyzwanie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić zajebiste naleśniki i jest to seria, w której pokazuję Wam zajebiste jedzenie, a nie jedzenie skomplikowane. Ostatnio, kilka lat temu, powiedziałem Wam, jak zrobić zajebisty ryż. Pokazałem Wam, jak zrobić zajebiste tosty. Niedawno, stosunkowo, pokazałem Wam, jak zrobić zajebistą tortillę i prosicie mnie o kolejny odcinek, bo już macie dość jedzenia tych samych rzeczy. Także dzisiaj pokażę Wam rzecz, którą możecie jeść o każdej porze dnia. Nie w nocy, bo w nocy lepiej dać żołądkowi odpocząć, ale o każdej porze dnia, na śniadanie, na obiad, na kolację, wsadźcie sobie w tego naleśnika co chcecie. Ja mam już rzeczy przygotowane. Przepis na naleśniki jest bardzo prosty. Mąmlw i sól olej, czyli mąka, mleko, woda, dwa jajka, sól, olej. W tej kolejności. Czyli zaczynamy od mąki. Mam przygotowaną miskę, w której będę robił ciasto. Szklanka mąki, ja mam mąkę pszenną, więc wsypuję to wszystko. Tak się poświęciłem, że pobrudziłem 3 szklanki. Będę musiał potem 3 szklanki myć, ale czego to się nie robi. Mleko, moje akurat jest 1,5%, ale jak sobie wsadzicie jakie chcecie, to już tam wasza sprawa. I 3/4 szklanki wody. Można wrzucać wodę gazowaną. Niektórzy mówią, że woda gazowana sprawia, że naleśniki są bardziej pulchne. Mam to w dupie. I teraz będę to miksował mikserem, ale jedna rzecz odnośnie miksowania mikserem. Nie polecam firmy Esperanza. I to nie jest żadna antyreklama, po prostu mówię wam to z doświadczenia. Kiedyś miałem sprzęt firmy Esperanza i on działał dokładnie odwrotnie niż to, czego ja od niego oczekiwałem. I wtedy razem z Marcią zaczęliśmy sobie żartować i tak sobie już od wielu lat żartujemy, że jak będziecie mieli mikser z firmy Esperanza, zacznijcie miksować ciasto na naleśniki, a wyjdą wam jajka, mleko, sól, mąka, wszystko osobno. Albo zacznijcie odkurzać odkurzaczem z firmy Esperanza, to on zacznie wydmuchiwać brud zamiast go wciągać. Także ja mam mikser, którym powoli to wszystko miksuję. Zwróćcie uwagę na to, że nie dodałem jeszcze reszty składników, to zrobię za chwilę. Mówiłem wam to jakiś czas temu, ostatnio po odcinku z zajebistej tortilli napisała do mnie mama jednego z moich widzów, 17-letniego Igora, i podziękowała mi za to, że namówiłem Igora, żeby zaczął coś gotować, bo do tej pory robił tylko kanapki i herbatę. Więc mam nadzieję, że tym razem będzie nie inaczej i od razu wam powiem, dodawajcie rzeczy zdrowe. W międzyczasie teraz jak miksuję to ciasto, to pokażę wam, co będę pił do tych naleśników.
Wrzuciłbym jeszcze szpinak, ale już nie mam miejsca. Zajebiste. Ciasto jest wymieszane, a ja chwytam za moje jaja. Trochę ciemne, ale najważniejsze jest to, że z wolnego wybiegu. Także rozbijam teraz jajka. Mam akurat dwa, bo tyle trzeba do tego przepisu. Wiecie, dlaczego te naleśniki będą zajebiste? Bo to są jajka od szczęśliwych kurek. Ona się cieszyła, jak wysrała to jajko, a nie takie, które siedzą w klatkach. Ostatnio jechałem na wiosce, rowerem jechałem na wiosce zabitej dechami i kury siedziały w klatce. Ja mówię, do czegoś się to czoło przydaje. Także jak zauważyliście, dwa jajka wbite, szczypta soli, ja sobie 3 razy pokręciłem i 3 łyżki oleju. Możecie to sobie zrobić na oko, ja to robię tak. Siup i siup na drugą nóżkę i siup na trzecią nóżkę i wystarczy. I miksujemy znowu. Rozgrzeję swoje patelnie, no bo to będziemy smażyć na patelni. Co wy myśleliście, że ja będę na jednej smażył? Szkoda całego dnia. Przecież jak macie kogoś w domu do wyżywienia, albo nawet samego siebie, bo dużo jecie, no to smażycie na jednej patelni, jecie z drugiej i jest po prostu, jak to mówi młodzież, essa. Jest i ciasto, biorę chochlę, może taką, może inną, dzisiaj mam ochotę na taką. I wiecie co? Ja sobie zawsze robię tak, że nabieram mniej więcej tak troszeczkę tej, nie wiem ile ona ma mililitrów, ale to sami sobie musicie wyczuć, czy wolicie cienkie, czy wolicie grube. Ja wolę takie, że akurat, proszę bardzo, nie za bardzo je rozlewam, wiecie co, więcej sobie trochę dam tego ciasta. Nie przechylam patelni jakoś szczególnie mocno, tylko na płaskiej patelni delikatnie rozprowadzając to ciasto robię piękne koło. W sumie cała tutaj chochelka może być wystarczająca. I tutaj robię tak samo. Nie przechylam jakoś szczególnie bardzo, tylko to się samo rozkłada, ja delikatnie tutaj pomagam i wychodzi piękne kółeczko. I teraz czekamy. Jak będziecie w stanie już sprawdzić, czy z drugiej strony jest zarumieniony, to zajebiście. Ja użyję do tego silikonowej łopatki, bo tak będzie łatwo, a potem pokażę Wam trik. W tym wszystkim trzeba być cierpliwym i będzie pewnie parę osób, która się będzie zastanawiać, dlaczego nie nalałem nic na patelnię, tylko smażę na suchej patelni. Po to dodawaliśmy olej do naleśników, bo jak ja nie chcę, żeby one były za tłuste. O kurwa, zjebały się.
Zwróćcie uwagę na to, jak w ogóle te dwie patelnie inaczej smażą. Nie wiem, to jest patelnia, na której ja zawsze lubię smażyć, a to jest ta druga patelnia. I tutaj dosłownie to ciasto robi się takie bąbelkowe. Nie wiem, o co tu chodzi, ale coś mi dzisiaj średnio kurwa wychodzą te naleśniki. O, ja już czuję, że to jest dobry naleśnik, bo on się sam odczepia. Widzicie to? W przypadku tego, no, jest gorzej. Widzicie? To jest właśnie ta patelnia. Tutaj trzeba mu trochę pomóc, ale i tak już jest znacznie lepiej. I teraz patrzcie to. Ha, ha, ha. I druga! No i znowu się przykleił skurczybyk. Opa! <laughs> Let's go! Smażę na dwie patelnie niczym Gordon Ramsay czy inny jakiś Pascal Brodnicki. Te naleśniki już widać, że to są te naleśniki, które ja lubię. Pierwsze, przyznaję się, nie wyszły mi. Przy drugich chciałem zobaczyć, jak to w sumie będzie, jak dodam trochę oleju, żeby zrobić z siebie takiego królika doświadczalnego. Być może dodałem trochę za dużo oleju. Wyszły ok, ale wyszły tłuste i bardzo pryskały. Nieprzyjemnie mi się je robiło. To jest to. Cieniutkie naleśniki z drugiej strony. Tak to się prezentuje. Może jeszcze trochę go potrzymam. Ten jest trochę ciemniejszy. Z drugiej strony też już się powoli zarumienia. One nigdy nie będą się rumienić z dwóch stron tak samo, ze względu na to, że ciasto na początku jest płaskie, a potem się robi takie wypukłe, więc ten naleśnik zawsze z jednej strony będzie bardziej zarumieniony jednolicie, a z drugiej strony będzie miał po prostu takie kropeczki, tak bardziej będzie punktowo zarumieniony, więc nie zwracajcie na to uwagi. Mówię to tym osobom, które potrzebują takiej uwagi. O, tobie to mówię, Igor. Nie będę się nad nimi znęcał, niech sobie już poleżą. Tak to się prezentuje z drugiej strony. O, proszę bardzo. I zostało mi jeszcze trochę ciasta. Tę resztkę usmażę już na mojej ulubionej patelni. Nawet nie będę już tego nabierał na chochle, bo tego ciasta jest na tyle mało, że już nie starczy mi na drugiego naleśnika, ale byłoby dobrze, żeby on był okrągły. I to jest jak z takimi biegami w szkole, na przykład na WF-ie. Chociaż nie do końca, bo dzisiaj pierwsze naleśniki były kompletnie popsute, drugie przyszły tłuste, trzecie były dobre, no a czwarty przyszedł taki ostatni, sam, trochę powykrzywiany. Nie, to nie było dobre porównanie. Może z tymi naleśnikami jest jak z Kinder Niespodzianką, nigdy nie wiadomo, co wyjdzie. Ja akurat no, dzisiaj mi nie poszło, przyznaję się. Zazwyczaj dobrze mi idzie. Możecie zapytać Marci, jak na przykład ona wstaje rano, czuje spaleniznę, <laughs> wie, że robię naleśniki. Zobaczmy, czy to jest ktoś, na kim ja mogę polegać. O! I to mi się podoba. Naleśnik się sam odkleja. Wiem, że się Wam spodobało za pierwszym razem, to jeszcze specjalnie dla Was, drugi raz. Opa!
No i co? Macie takiego naleśniora. Smoothie też możecie zrobić. Dzisiaj dwa w jednym. Zajebiste smoothie i zajebiste naleśniki. Zajebiście też, że spadło mi to na stół. A, już nieważne. Otwieracie jakiś dżemor czy inne rzeczy. Nie jedzcie tego z Nutellą, bo to od Nutelli będziecie grubi. Walicie sobie jakieś owoce. Normalnie hop, siup. Możecie do tego dokroić różne rzeczy. Banana. Ja lubię jeść z bananem. Akurat już mi się nie chce, więc resztę sobie zjem z bananem. Albo z jakimś serem, z twarogiem i tak dalej. Zawijacie takiego wariata i normalnie go kroicie. I jest zajebiście. Możecie sobie takiego pierdolnąć na śniadanie, możecie sobie zrobić na obiad, na przykład, wiecie co? To jest tylko ciasto. Ja wam pokazałem, jak usmażyć ciasto. Co tam wsadzicie do środka, to już wasza sprawa. Możecie zrobić z serem i szynką na przykład. Możecie zrobić takiego wytrawnego naleśnika na obiad, prawda? Możecie sobie zrobić na przykład z masłem orzechowym. Możecie sobie zrobić z twarogiem, tak jak powiedziałem, z serem, z owocami. Nie zalecam wam jedzenia takich jakichś kremów czekoladowych typu, wiecie, te takie kurwa Nutelle i tak dalej. Po co coś takiego jeść? Lepiej sobie posmarować jakąś taką dżemem. No akurat mam taki gotowy. Lepsze są te dżemy własno robione, ale miałem to otwarte pod ręką, więc akurat skorzystałem. Jedynym ograniczeniem jest wasza wyobraźnia. Ja tutaj mam naleśniki już usmażone, to by było na tyle. Możecie je sobie potem nawet jak wystygną włożyć do lodówki, zjeść je wieczorem. One nie muszą być jedzone od razu. To jest ciasto, które jest już osmażone, może sobie leżeć, możecie zjeść na zimno, na ciepło, na smutno, na radośnie, ale jak będziecie jeść takie dobre jak ja, to będziecie tylko radośni, więc zajebcie sobie jakiegoś owoca, popijcie smoothie i będziecie zadowoleni. Tyle ode mnie. Zostawcie lajka, jeśli wam się podobało. Zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić, a ja zabieram się za jedzeniem, bo nie lubię tego, jak ja muszę gadać do kamery, kiedy mam zajebiste jedzenie pod nosem. Także dziada!